Organizatora. Dlatego apelujemy do Was, drodzy Państwo, oglądajcie rajd z miejsc do tego przeznaczonych. Są wyznaczone strefy dla kibiców i tam właśnie kierujcie swoje kroki.
A z nami, proszę Państwa, już kolejna załoga Mariusz Stec i Bartek Jakubowski. Mariusz, kochasz Świdnicę, lubisz Świdnicę, to bodajże twój pierwszy rajd do Mistrzostw Polski, prawda?
Tak, pierwszy raz w swoim domu z moją federacją.
Proszę, pięknie.
No tak, no na pewno miło wspominam ten rajd, ciągnie mnie tutaj co roku. W ubiegłym roku udało nam się wystartować, w tym roku również zaczynamy sezon tego rajdu, więc jeżeli chodzi o mnie, to spełnienie marzeń.
Spełnienie marzeń, a jakie będzie spełnienie marzeń na mecie? Jaki wynik Cię satysfakcjonuje?
A szóstka, żeby się powtórzyła, będzie dobrze.
Oby się powtórzyła, samochód sprawny, fajne proto macie.
Tak, tata zbudował, to mamy, nie? <laughs> Jest okej.
Pozdrawiamy tatę, również bardzo utytułowanego zawodnika.
Drodzy Państwo, i u Mariusza Steca również zmiana na prawym fotelu, teraz zapowiedziana, że na dłużej. Bartek Jakubowski, dziennikarz Teleexpressu. Bartku, zgadzasz się z tym, że na dłużej?
No, mam taką nadzieję, że po tym rajdzie uda się zagościć. Cieszę się niezmiernie, że jestem w Świdnicy. Dobrze tu być zawsze, ale najlepiej jest tutaj startować.
Życzymy Wam również powodzenia. Mariusz Stec, ja dodam, mistrz Polski w wyścigach górskich, który w Rościszowie niewątpliwie królował. Królował także na trasie w Siennej. To, drodzy Państwo, zawodnik, który rewelacyjnie radzi sobie na dolnośląskich odcinkach specjalnych.